Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii Ciekawe Łowiska. Dzisiaj kanał Jagielloński. Kanał Jagielloński należy do PZW Elbląg. Został on wybudowany w 1483 roku. Łączy rzekę Elbląg z Nogatem. Ma długość 5,7 km. Kanał jest najkrótszą wodną drogą śródlądową łączącą Elbląg z Gdańskiem. Kanał ten przez wiele lat był wykorzystywany jako kanał żeglugowy, jest wykorzystywany do dzisiaj, lecz w ostatnich latach jest bardzo zaniedbywany. Łowi się tam przeważnie białoryb, czyli klenie, karpie, krąpie, płocie, karasie. Czasami potrafią zdarzać się karpie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za poprzednie wyświetlenia, za Waszą aktywność. Jest to dla mnie naprawdę dobrze. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostaw łapkę bądź suba i komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!
Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, babe.